Certyfikat oponiarski jest projektem przygotowanym przez Polski Związek Przemysłu Oponiarskiego we współpracy z TÜV SÜD i naszymi partnerami. Powstał po to, żeby z jednej strony kierowcy dostali wskazanie jakości, do których serwisów warto jeździć, bo tam nie idą na skróty, bo tam wykonują usługi oponiarskie tak, jak to powinno się robić, nie niszcząc opony, nie niszcząc felg, nie niszcząc samochodu. To jest jeden aspekt, ale oczywiście najpierw muszą się znaleźć te serwisy. Więc to jest przede wszystkim zmiana podejścia niektórych serwisów, czyli zwrócenie się ku jakości usług, żeby dla klienta to potwierdzenie jakości było. Mamy certyfikat oponiarski, czyli audyt. Audyt wielu kryteriów, które kilkuset, kilkudziesięciu kryteriów, które serwis musi spełnić. Dopiero po spełnieniu, po przejściu tego audytu, po spełnieniu tych kryteriów, po spełnieniu, zrobieniu wymiany opon w określonej procedurze, dopiero taki serwis otrzymuje tabliczkę certyfikowanego serwisu, w zależności od poziomu, poziom dobry, bardzo dobry bądź wzorowy. Więc z jednej strony zmiana podejścia serwisu, czyli nie konkurujemy czasem obsługi ani ceną, bo to jest droga donikąd, konkurujemy o klienta jakością. Klient, który pozna się na naszej jakości, trafi do nas poprzez chociażby certyfikat oponiarski, zobaczy tą jakość, przekona się na własnej skórze, ten klient do nas wróci, on nie będzie szukał innego serwisu, bo będzie wiedział, że tylko tu zostanie dobrze, dobrze obsłużony. Te serwisy będą się certyfikowały w, w kolejnych miesiącach. W tej chwili jest ich kilkanaście. Na stronie certyfikat oponiarski kropka p l są wszystkie informacje o, o tym audycie. Dla kierowców ważne jest przede wszystkim mapa z geolokalizacją. Tam na tej mapie są zaznaczone serwisy, które już ten certyfikat mają. Trzeba po prostu do nich jeździć. Anglicy mówią sky's the limit. W Polsce jest blisko dwanaście tysięcy serwisów zajmujących się oponami. Oczywiście wiara w to, że wszystkie dostaną certyfikat, jest nieuprawniona. Myślimy, że kilkaset, kilka tysięcy serwisów po kilku latach projektu to będzie duży sukces. Pamiętajmy, że opona jest jedynym punktem styku samochodu z drogą. Każdego samochodu, czy on jest małym samochodzikiem miejskim, czy dużym, ciężkim suwem, czy samochodem elektrycznym. Jedyny punkt styku z drogą to jest opona. Przy prędkości autostradowej opona obraca się tysiąc razy na minutę.
Więc tutaj nie ma dużego marginesu na błąd, jeśli chodzi o produkt, to są produkty wysokiej jakości, mówię o oponach, ale nie ma też marginesu na błąd w obsłudze serwisowej. Kierowca, jadąc do certyfikowanego serwisu, dostaje wskazanie jakości, gwarancję tego, że w serwisie tych opon mu nie zniszczą, a opony można zniszczyć bardzo łatwo, także te najdroższe. Niestety serwisy czasem z rutyny, czasem z pośpiechu idą na skróty w obsłudze klienta. Pewne czynności serwisowe są pomijane. Klient tego nie widzi, siedzi zadowolony w poczekalni przy dobrej kawie, nie widzi, co się dzieje z tymi oponami. Więc żeby mieć taką pewność, że nasz samochód zostanie dobrze obsłużony, że te felgi nie będą porysowane, że opony nie będą rozerwane, my tego nie zauważymy, to mogą być subtelne zagniecienia osnowy czy opasania, które potem dadzą nam skutek. Opona będzie biła, nie będziemy wiedzieli dlaczego. Ano dlatego, że serwis poszedł na skróty. Jadąc do certyfikowanego serwisu, nie ma takiej możliwości. Tam audytorzy niezależni TÜV SÜD zbadali już za klienta kilkadziesiąt, kilkaset kryteriów. Serwis musiał się napracować, żeby te kryteria zdobyć. Klient dostaje gwarancję jakości tego, że jego samochód zostanie dobrze obsłużony.